Dzień dobry kochani, witajcie w nowym dniu, w nowym vlogu. Serdecznie Was zapraszam na ten dzień ze mną, a ja dzień zaczęłam drobnymi porządkami. Pochowałam, słuchajcie, już tak na dobre buty zimowe i mam nadzieję, że nie będą już potrzebne. Trzymajcie kciuki, bo naprawdę mam już dość tego wyciągania kurtek, chowania butów i od nowa. Także schowane są buty zimowe, głęboko zakopane. Oby nie były już potrzebne, choć cały czas mówią, że po tych ciepłych, pięknych, słonecznych 26-stopniowych dniach ma przyjść znowu zimno, więc oby nie. Buty ogarnięte. Idę teraz zrobić troszeczkę porządku w szafie Julianka, dlatego że tam jest już tak wszystko pomieszane, rozmiary i wszystko, i bałagan ogólny, że ja już nic tam nie mogę znaleźć. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że muszę też przejrzeć już, powoli zacząć odkładać te zimowe rzeczy i zrobić miejsce na letnie. Muszę zobaczyć, co z letnich rzeczy mamy, a co muszę kupić, bo na pewno będę musiała coś mu dokupić. Także przy okazji zrobię sobie taki przegląd. Idę teraz się za to zabrać, a później zabiorę Was pewnie na krótki spacer do manufaktury, dlatego że muszę wyskoczyć, kupić Julciowi buty, więc pewnie zabiorę Was ze sobą. Moi drodzy, zrobiłam porządek w Julcia szafie. Tutaj te dwie półeczki. Poukładałam mu bluzy, spodnie dresowe i tam różne inne takie rzeczy, sweterki, jakieś dżinsy i tego typu spodnie. I połowę rzeczy, w ogóle ta szafa się zrobiła prawie że pusta, bo no może przesadzam, że pusta, ale połowy rzeczy tu ubyło, bo już były za małe, odłożyłam. I teraz wiem, co potrzebuję. Spodni ma Juluś dużo. Bluzy też ma, w sumie jakąś fajną, taką bardziej, co by mu się podobała, mogę mu dokupić, ale przede wszystkim będziemy musieli kupić bluzeczki z krótkim rękawkiem i słuchajcie, spodenki krótkie teraz, jak już się ciepło zrobi. Także teraz będę raczej takie rzeczy kupować, zamawiać. Ok, ja już jestem gotowa, wychodzę właśnie, ogarnęłam tą szafę, zjadłam sobie jeszcze. Zaraz wezmę śmieci do wyrzucenia i lecę. Tak wyglądam. Dzisiaj trampeczki z... skąd? Z Vansa chyba, tak? Stare, ale jary.
Bo wyprałam właśnie moje adidaski Superstary czarne, bo już wymagały odświeżenia, a jest piękna pogoda, więc wyschną mi na dworze. I tak wyglądam, bluza, jest bardzo ciepło, pewnie będę musiała ją zdjąć. Nereczka z ryłko, która jest naprawdę niesamowicie wygodna. Właśnie na takie jakieś zakupy, gdzie trzeba coś tam szukać, szperać, a idę do, słuchajcie, do Primarka. Zobaczę, jak mi starczy czasu, może zahaczę o TK Maxa, więc lecę i widzimy się już, jak wrócę pewnie. Moi drodzy, wróciłam, ledwo weszłam. Jest mi tak gorąco, bo słuchajcie, jest 27 stopni. Powiem wam, że mi dogrzało, ale przespacerowałam się ładnie. Będzie Primark, mini Primark haul. Jedną rzecz mam nie z Primarka, tylko ze Smyka, dlatego że chciałam kupić w Primarku, ale już wszystko było wykupione. Słuchajcie, potrzebowałam kupić jakieś takie tańsze buty dla Julcia, dlatego że wiecie, on chodzi cały czas w tych ortopedycznych. I czy to są sandałki, czy wiecie, jakieś trzewiki, adidaski, cokolwiek, to są te ortopedyczne, nie? Kupujemy buty Memo. Ale ostatnio właśnie mieliśmy jechać i je kupić, ale nie kupiliśmy, bo Juluś był chory. Mieliśmy też różne inne rzeczy na głowie i nagle się zrobiły dzikie upały. I ja stwierdziłam, że już nie będziemy mu tych ortopedycznych kupować takich, wiecie, takich, jak to się nazywa, takich adidasów, bo w ogóle tych adidasów to tak nie ma. Czekajcie, ja tylko tutaj coś odpiszę. I są jakieś takie bardziej grubsze te buty, więc stwierdziłam, że ja już teraz w maju mu kupię po prostu sandałki te ortopedyczne. Kupię mu, bo muszę mu kupić ortopedyczne sandałki z tymi wkładkami i też kroksy, bo fizjoterapeuci mówią, że też można kroksy nosić, bo ta nóżka jest taka w tych kroksach, one są tak dobrze też fajnie wyprofilowane. Mówię o oryginalnych kroksach. Więc on bardzo też chce kroksy, a ja kroksy kupuję co roku, dlatego że się świetnie sprawdzają, czy to się jedzie nad morze, na wakacje, czy w Polsce, czy za granicą, czy na basenie, to są świetne. Poczekajcie, wymienię baterię, bo widzę, że mi miga.
No, już jestem. I on już tak marzy też o tych kroksach z tymi przypinkami, wiecie, no. Więc stwierdziłam, że właśnie, że mu kupimy właśnie te kroksy w maju i sandałki. Więc teraz kupiłam takie mu buciczki adidaski zwykłe po prostu, bo chodziło o to, że są na już potrzebne, bo się zrobiło gorąco, a nie mamy adidasków, bo z zeszłego roku są za małe, a ma teraz taki, chodzi w takich teraz trzewikach. One nie są zimowe, nie są ocieplane, ale nie, ani nic, ale już są takie, wiecie, za ciężkie i w ogóle i potrzebowała adidaski. No i w Primarku upatrzyłam mu takie fajne z Soniciem, ale oczywiście już nie było wszystko wykupione i kupiłam mu w smyku ze Spidermanem. Bardzo mi się spodobały, bo wiecie, te z tymi Spidermanami nieraz są takie całe czerwone albo czerwono-czarne, takie do niczego nie pasujące, a takie no, takie brzydkie, <laughs> takie zaczerwone. A teraz mi się bardzo spodobały, bo były takie białe z czarnymi wstawkami i czerwonymi, ale to są akcenty i tak ładnie te butki wyglądają, będą fajnie i do dresików, i do jeansów, do wszystkiego wyglądały. Więc takie oto Spidermanki w smyku na rzep. Także będzie sobie swobodnie mógł zakładać. I one, słuchajcie, kosztowały 80 zł, także takie w smyczku. A reszta zakupów jest już z Primarka, więc już Wam pokazuję. Dwie rzeczy Wam nie pokażę, bo są na prezent, do prezentu po prostu, dodatki, a osoba, która zostanie obdarowana, ogląda moje filmiki, <laughs> więc nie mogę na razie pokazać, bo nie wiem, kiedy jej ten prezent wyślę, czy przed publikacją tego filmu, czy po, więc wstrzymuję się. Dobra, ale co kupiłam? Kupiłam dla siebie i dla Julcia rzeczy. Więc tak, dla siebie pięciopak białych, krótkich skarpetek i tak, nie, sorry, siedmiopak, 7. I one są bardzo takie milutkie w dotyku, nie są takie, wiecie, sztuczne, bawełniane i one kosztowały 7 par za 13 zł, więc uważam, że super ekstra cena. I kupiłam jeszcze sobie pięciopak majteczek takich zwykłych. Nie są to ani stringi, ani brazyliany, tylko takie zwykłe. Nie są to też bokserki, tylko jak to się mówi, takie, no, jak one się nazywają?
Męskie to są slipy, a damskie jak? Nie wiem. No dobra, ale wiecie, takie normalne na pupę, nie? I chodzi mi o to, że są czarne, 100% bawełna, dlatego że one są bardzo wygodne, nie mają żadnych takich gumeczek, takich, które gdzieś tam, wiecie, się wrzynają. Ja Wam już wcześniej wspominałam, że mam takie białe i beżowe, takie cieliste i potrzebowałam czarne, bo wiecie, jak się ma okres, to jakoś tak, mówię, czarne mi się przydadzą, jakoś tak człowiek swobodniej się czuje, więc właśnie wygodne takie bawełniane majteczki, te z Primarka są super i powiem Wam, że one są w dobrej cenie, bo 5 par kosztuje 17 zł, no to to jest rewelacyjna cena. Kupiłam jeszcze sobie taką koszuleczkę różową na ramionczkach, takich troszkę szerszych. I ona jest taka, o zobaczcie, prążkowana. Kolor mi się spodobał, bo jest taki bardzo delikatny róż. Ja lubię taki kolor, dobrze się w takim czuję. Nie lubię takiego ostrego różu, takiego, no nie chcę brzydko powiedzieć, <laughs> ale takiego mi się kojarzącego źle, a taki delikatny, taki baby róż lubię. I jeszcze w kolorze baby różu zwykła koszulka z krótkim rękawem, z takimi napisami. I ta koszulka kosztowała 15 zł, a ta prążkowana, słuchajcie, kosztowała, no gdzie tu jest cena? 13 zł. Tak to. Następnie jeszcze sobie kupiłam skarpetki, takie do użytku po domu. Wiecie, mam fazę na róż, jak taki mam zły dzień, <laughs> albo źle się czuję, albo są ciężkie dni, to fajnie się tak cukierkowo ubrać. Skarpeteczki z Barbie różowe, bawełniane, mięciutkie, za 19 zł. Trzy pary, jedne są takie, drugie są białe z różowym i trzecie są różowe. Także tak, mnie na cukiereczka się ubiorę i będzie <laughs> wygodnie. I jeszcze jedna rzecz. Takie są w Primarku, słuchajcie, spodenki. To są niby piżamowe, a jakby dół od piżamy krótkiej. O, ja sobie wzięłam takie fioletowe, wrzosowe.
One tutaj mają taką jakby falbankę i są też prążkowane. Ja je, słuchajcie, kupiłam z myślą o tym, że jak latem są upały, ja na przykład nie wiem jak wy, ale ja mam tak, że jak ja przychodzę do domu, to ja się rozbieram z tego, co mam na sobie, czyli nie wiem, dżinsy, spodenki jeansowe, czy jakieś tam inne rzeczy. Ja się przebieram w coś wygodnego, luźnego, tak jak teraz jesień, zima była, no to ja się przebieram po prostu w dresy, bo ja cały czas coś robię, sprzątam, gotuję z dziećmi, z Julciem się bawię. Ja potrzebuję się w domu czuć swobodnie. Nie lubię chodzić w domu w tym samym, co wychodzę, wiecie, na zewnątrz. I jak są takie upały, to właśnie też lubię, chyba że jestem w sukience, no to sukienka jest zwiewna, no to się jakoś tam nie przebieram. Ale jak jestem w jakichś takich jeansowych spodenkach czy czymś tam, no to fajnie jest się przebrać i właśnie z myślą o takich mega, już mega powyżej 30 stopni upałach, to takie luźne po prostu gatki sobie wziąć i ja wzięłam sobie je nawet o rozmiar większe specjalnie, żeby czuć się tak, wiecie, swobodnie i nie jakoś tam obciśle. Wzięłam S-kę, bo normalnie bym wzięła XS, bo te bluzeczki są w rozmiarze XS, ale tu sobie wzięłam S-kę, bo ja też mam pupę <laughs> większą niż górę, to po pierwsze, a po drugie właśnie, żeby takie były przewiewne, wiecie, na upalne dni, bo one są cieniutkie. I to jest takie z myślą po domu, a jak się sprawdzą, to może je wezmę do spania albo sobie dokupię, bo są w różnych kolorach. Dla Julcia jeszcze kupiłam, słuchajcie, z Sonikiem takie fajne spodenki. To są spodenki, shorty kąpielowe na basen, nad morze, wiecie, do kąpieli. Bo Juluś ma, ja chłopcom kupowałam takie shorty, oni mają nawet, mają po 3 pary, takich samych, że Stasio ma takie same z Julciem. Ale nie wiem jak na Stasia, bo on musi przymierzyć swoje, ale wiem, że na Juliana już zeszłoroczne będą za małe na pewno, bo jakiś czas temu je zakładał i po prostu już tak pupcia ledwo mu wchodziła, no wchodziła, ale tak wiecie, już opór był, więc już będą przymaławe i muszę na pewno Julianowi kupić. Ja zawsze chłopakom kupuję co najmniej 3 pary takich kąpielowych, bo jak się gdzieś wyjeżdża, no to jednak wiecie, nie zdążą nieraz wyschnąć albo coś, oni przebierają się dużo, więc tak jak na wyjazd taki zagraniczny jedziemy gdzieś, chociaż w tym roku raczej nie planujemy, ale nawet tutaj się gdzieś pojedzie, czy nawet na basen pójdzie, wiecie, ale tak jak nad morzem, czy gdzieś tam, to oni naprawdę 3 pary na wyjazd to muszą każdy mieć, co najmniej. I właśnie z Julciowi wzięłam takie z Sonikiem. Wiecie, ta brytyjska rozmiarówka jest większa trochę i ja tak nie byłam pewna. Wzięłam mu na 128 chyba.
Tak. Nie wiem, czy nie będą troszkę za luźne w pasie, ale w razie czego jest tutaj sznureczek. Natomiast jak będą za duże, to pójdę jeszcze dokupię 122, ale myślę, że będą spoko, troszkę mu się zawiąże ten sznureczek i żeby nie były takie ciasne, bo on teraz nosi tak właśnie 122, 128 już ubrania, więc myślę, że będą spoko. I jeszcze dokupię ze dwie pary jakichś innych i będzie ok. Ale wzięłam tak jedną parę na razie na przymiarkę. I jeszcze dla Julianka, a i te shorty kosztowały, słuchajcie, 30 zł. No to one były takie droższe, bo są z Sonikiem. Natomiast takie zwykłe, bez postaci z bajek, z jakiejś tam licencji, no to są tańsze. I wzięłam mu jeszcze bluzeczkę z krótkim rękawkiem w rozmiarze 122, bo na 128 były naprawdę duże. I bluzeczka kosztowała 13 zł, jest niebieska w takie paseczki. Bardzo przyjemna w dotyku. No i mam jeszcze jedną rzecz właśnie do tego prezentu, to Wam na razie nie pokażę, więc tak to. Taki oto mini haul z Primarka, taki bardziej bieliźniany bym powiedziała. Natomiast buciki są ze smyka i mam nadzieję, że będą pasowały, bo kupowałam je sama bez Juliana. Przyjdzie za chwilkę z przedszkola, to przymierzy. W razie czego można wymienić, bo ja się tak obawiam, czy nie będą ciutkę za duże, ale w razie czego pójdę i wymienię na rozmiar mniejsze, ale myślę, że będą ok. Także takie buciczki. Musiałam się przebrać, bo pobrudziłam bluzkę. Ale nie szkodzi. Teraz zabieram się, słuchajcie, za zrobienie mojej mikstury z olejków. Tylko muszę poczytać jeszcze chwilkę o nich, bo chciałam dodać, tak sobie proporcje zrobić, żeby było dużo większa dawka jakby tych olejków takich typowo oczyszczających, takich przeciwtrądzikowych, wiecie. No więc zaraz zobaczę, który dokładnie tamten, tego i zrobię sobie tą mieszankę, zrobię w dwóch buteleczkach i jak będzie gotowe, to Wam pokażę. No dobra, zrobiłam, słuchajcie, tak wygląda moja mikstura. Widzicie, jest tak ponad pół buteleczki, dlatego że właśnie tak sobie dobrałam proporcje. Zostało mi jeszcze tych olejków, więc jak to zużyję, to sobie drugi raz zrobię. Zrobiłam dwie w dwóch takich buteleczkach, dlatego że drugą buteleczkę podaruję mojej mamie, żeby sobie stosowała też, no jak będzie chciała, czy na twarz, czy po prostu na ciało, na skórę, na włosy, no jak chce. Dodałam jakby większą dawkę olejków takich oczyszczających skórę. One są oczywiście też przeciwzmarszczkowe, ale nawilżające, ale mają takie mocne działanie przeciwtrądzikowe, takie, wiecie, antybakteryjne, Więc to są olejek konopny, olejek z jojoba i olej tsubaki. To są takie bardziej oczyszczające oleje. Poza tym dodałam jeszcze olej z polskich malin, z pestek polskich malin, olej arganowy i olej rycynowy. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj sobie właśnie zaraz to pewnie na twarz nałożę, ale to jeszcze troszkę i zobaczymy, jak to będzie. No dobra, słuchajcie, ja już się z Wami żegnam, bo jeszcze jadę w jedno miejsce teraz już tak pod wieczór, a potem to już będę właśnie kombinować z tym olejem na twarz, prysznic i tak dalej i nie będzie czasu, więc ja już się z Wami żegnam w tym vlogu. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, a jak użyję tej mieszanki moich olejków tam kilka razy, to oczywiście dam znać, jak mi się to sprawdza. I zobaczymy. Ja planuję sobie to teraz tak używać nie na całą noc, ale na początek, tak wiecie, wieczorem jak już zrobię demakijaż, oczyszczę twarz, to tak na godzinkę, dwie tak sobie to nałożyć i przed pójściem spać zmyć i nałożyć standardową pielęgnację, wiecie, z kremem, ze wszystkim tam, ale na początek chcę to tak na godzinkę, dwie nakładać, żeby tak też nie przeciążyć takiego boom, nie zrobić tej skórze, także zobaczymy, jak to będzie. Dam znać, jak użyję kilka razy. A tymczasem dziękuję za oglądanie, żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaczki, pa pa!